Dom wypełnił się zapach pieczonych jabłek, jednak Linie ten słodki aromat nie przyniósł ukojenia. Mechanicznymi ruchami mieszała bulion na kuchence, a jej ośmioletnia córka Macha na kolanach na podłodze w salonie szorowała podłogę z siłą nienawiązującą do jej małych rączek. Flanela, za duża dla dziewczynki, zesuwała się przy każdym ruchu, ale ona nie ustępowała, ramiona miała napięte, a usta zaciśnięte w skupieniu. Na kanapie teściowie Liny pili kawę i śmiali się z czegoś, co tylko oni uważali za zabawne. Jego wzrok nie był jednak skierowany na małą wnuczkę, która walczyła tam, zaledwie kilka kroków od nich. Byli w Sofii, druga dziewczyna córka z pierwszego małżeństwa męża Liny, która kręciła się po pokoju w nowej różowej sukience i błyszczącym telefonie komórkowym w rękach. Babciu, zobacz, co mi kupił tata. Jej piskliwy głos przeciął powietrze, gdy pokazała zdjęcia z zaplanowanej już wycieczki do wesołego miasteczka. Oczywiście, moja księżniczko, odpowiedziała babcia, nawet nie mrugając, w stronę Machi. Lina zauważyła, że wzrok córki na sekundę skupił się na sukience Sofii i jej błyszczących butach. Odwrócił głowę, przełknął gulę w gardle i wrócił do szorowania podłogi. Dźwięk klucza w zamku zabrzmiał jak wystrzał. To był jej mąż, podekscytowanym głosem oznajmiający, że jedzie odebrać na wycieczkę swoją prawdziwą wnuczkę. Matka dodała bez ceremonii, Macha może dalej sprzątać podłogę, dobrze jej to robi. Przecież to nie jest tak, że urodziła taką córkę, jaką chcieliśmy dla naszego syna. Słowa spadały jak noże. Lina poczuła, jak krew się w niej gotuje, ale jak zawsze połknęła truciznę. Spojrzała na córkę, jej usta drżały, jej palce były białe od ciasnego owinięcia flaneli i wiedziała, że ten moment na zawsze zapisze się w pamięci dziewczynki. Mijały godziny. Macha dokończyła robotę, usiadła spokojnie w kącie kuchni z książką na kolanach, jakby ona nie istniała. Lina patrzyła na nią, a gorycz paliła ją w gardle. Dziewczyna nie narzekała. Nie prosił o uczucia. Po prostu trzymał się jak zawsze. I to coś w niej rozdzierało. Był już zmierzch, gdy drzwi ponownie się otworzyły, wywołując śmiech. Wbiegła Sofia, podekscytowana opowiadając, jak nakarmiła kucyka, dostała błyszczące bransoletki i zjadła dwa lody z rzędu, a babcia ją chwaliła. Jaka grzeczna dziewczynka, jaka wdzięczna. Lina wyszła z kuchni, ręce jej się trzęsły od powstrzymywanego gniewu. A co z Machą? Zapytał ostrym głosem. Spędziła tu cały dzień, sprzątając, zachowując się, a ty nawet do niej nie zadzwoniłeś. Teściowa przewróciła oczami. Nie porównuj, Lina. Sofia to nasza prawdziwa wnuczka. Macha, cóż, wiesz. To nie nasza krew. Te słowa były ostatnim ciosem. Macha zbladła, wpatrując się w ziemię. Lina nie mogła już tego znieść. Coś w niej pękło raz na zawsze. Bez wahania spojrzała teściowej w oczy i powiedziała stanowczo. Jeśli moja córka nie jest dla ciebie rodziną, to my też nie. Macha i ja jutro wyjeżdżamy.
I nie spodziewaj się, że wrócimy. Ujęła córkę za rękę, która trzęsła się w jej dłoni, i oboje zamknęli się w pokoju, pozostawiając ciężką, niemal fizyczną ciszę. Na zewnątrz Sofia dalej rozmawiała, ale po raz pierwszy jej babci zabrakło słów. Następnego ranka Lina obudziła się przed wschodem słońca. Siedząc w kuchni z kubkiem zimnej herbaty w dłoniach, patrzyłam, jak rozjaśnia się niebo. Macha nadal spała, zwinięta w kłębek pod kołdrą, przytulając pluszowego psa, którego nie wypuściła z rąk, odkąd była mała. Serce bolało. Ile razy myślała o odejściu? Ile razy przełykałeś dumę ze strachu, aby utrzymać rodzinę razem? Ale teraz, w przypadku Machi, zrobiłaby to. I nie oglądałbym się za siebie. Zaczął pakować walizki. Najpierw rzeczy córki, ulubiona sukienka, zniszczone książki, pluszaki. Potem twój. Wszystko mieści się w dwóch tomach i plecaku. Z każdym odłożonym kawałkiem czułam, jak ciężar spada z moich ramion, jakbym uwalniała się od lat upokorzeń, krzywych spojrzeń i warunkowej miłości. Zaalarmował ją odgłos kroków w kuchni. Teściowa pojawiła się w szlafroku, z twarzą wykrzywioną w pogardzie. Co to jest? Zapytał, wskazując na walizki. Wychodzisz ze względu na czystą podłogę. Lina była niewzruszona. Odchodzę, bo skrzywdziłeś moją córkę. Celowo. Z pogardą. I nie pozwolę, żeby to się więcej działo. Teściowa skrzyżowała ramiona. To nie jest twoja prawdziwa rodzina. Sam mówiłeś, że miałeś ją przed ślubem. Nie sądzisz, że to zbyt wiele, jeśli wymagamy, abyśmy traktowali ją jak wnuczkę? Słowa zabolały, ale Lina nie ustąpiła. Ona jest moją córką. I to czyni ją moją rodziną. W przeciwieństwie do was. Odwrócił się i poszedł obudzić Machę. Dziewczyna otworzyła oczy, zobaczyła matkę obok siebie i zrozumiała, bez konieczności wyjaśniania. Kiedy zauważył torby, usiadł na łóżku i patrzył na Linę z mieszaniną strachu i nadziei. Chodźmy, kochanie, szepnęła Lina, obejmując ją. Chodźmy do miejsca, gdzie będziesz kochany tak, jak na to zasługujesz. Gdzie będą cię nazywać po imieniu, gdzie będą cię szanować. Obiecuję. Macha nic nie powiedział. Po prostu przycisnął się do matki i zapytał cicho, czy mogę sam nieść plecak. Lina uśmiechnęła się przez łzy i skinęła głową. Przy drzwiach czekał na nich jej mąż, z oczami zapuchniętymi od snu. Czy to żart? Zapytał ochryple. Naprawdę wychodzisz? Tak, odpowiedziała sucho Lina. Tysiąc razy prosiłem cię, abyś bronił Machi. Milczałeś. Wczoraj pozwoliłeś matce cię upokorzyć. Więc teraz zachowuj się cicho. Chciał podejść bliżej, ale jej wzrok go paraliżował. Nie było tam nienawiści. Nie rozpacz. Po prostu determinacja, która nie pozostawiała miejsca na dyskusję.
Zrozumiał. Nie byłoby sensu nalegać. Zanim pojawiła się teściowa z maską wyższości na twarzy. Bez nas nie przetrwasz tygodnia, splunął. Lina otworzyła drzwi i nie oglądając się, rzuciła jej przez ramię. Za późno, dowiesz się, co przegapiłeś. Na zewnątrz poranne powietrze było chłodne i jasne. Gdy wsiadali do taksówki, Macha mocno trzymała matkę za rękę. Lina spojrzała w lusterko wsteczne, zimny, szary dom wydawał się teraz mniejszy. Zamknięty rozdział. Macha odwrócił się do niej. Mamo, czy jesteśmy teraz tylko my dwoje? Lina mocno ją przytuliła. Teraz jesteśmy we dwoje. I to wystarczy.